Cześć, mam na imię Radek. Na co dzień układam panele podłogowe w firmie Kronopol. Dziś pokażę Wam, jak ułożyć podłogę laminowaną. Przy okazji podzielę się z Wami zaleceniami producenta oraz praktycznymi wskazówkami użytkowymi i monterskimi, dzięki którym zaoszczędzicie sporo czasu i unikniecie niepotrzebnych błędów. Jeżeli zastanawiacie się jeszcze nad wyborem odpowiedniej podłogi, to nie doradzę Wam w kwestiach koloru i wzoru drewna czy też rodzaju struktury, ale podpowiem, na co zwrócić uwagę, dobierając podłogę do swojego mieszkania i jak o nią zadbać, aby służyła nam wiele lat. Zacznijmy od klasy ścieralności, oznaczonej symbolem A C trzy, A C cztery lub A C pięć. Podłogi z klasą ścieralności A C trzy można montować w budynkach mieszkalnych. Podłogę z klasą ścieralności A C cztery można montować we wszystkich pomieszczeniach domowych oraz budynkach użyteczności publicznej o średnim natężeniu ruchu, pokoje hotelowe, biura, gabinety, jadalnie, salony. Podłogi z klasą ścieralności A C pięć są bardzo trwałe i odporne na ścieranie. Można instalować je we wszystkich pomieszczeniach domowych oraz w budynkach użyteczności publicznej o dużym natężeniu ruchu, restauracje, sklepy, butiki, hotele, biura. Naszym dzisiejszym zadaniem będzie ułożenie podłogi pływającej, czyli takiej, która w żaden sposób nie jest przytwierdzona do podłoża. Do tego celu wybraliśmy podłogę Dąb Leonardo z kolekcji Kronopol Aurum Flooring z zamkiem Express Click, nazywanym także G pięć. Panele podłogowe Kronopol można montować na wielu rodzajach posadzek, takich jak posadzka betonowa, wylewki jastrychowe, płyta Kronopol O S B trzy, stare parkiety klejone, płytki ceramiczne, wykładziny P C V. W każdym jednak przypadku podłoże, na którym ułożymy naszą podłogę, powinno być suche, czyste i stabilne. Do ułożenia podłogi laminowanej potrzebne nam będą następujące narzędzia. Długa poziomica do sprawdzenia równości posadzki, co najmniej półtora metra, piła z drobnymi zębami lub wyrzynarka, wiertarko-wkrętarka, miarka, nożyk, taśma klejąca, ołówek, kliny dystansowe do zachowania dylatacji wokół ścian, klamry mocujące do cokołów, atestowana folia paroizolacyjna o grubości minimum dwie dziesiąte milimetra, pianka podkładowa o grubości dwóch milimetrów lub inny materiał podkładowy, Dziś posłużymy się także profesjonalnym narzędziem, które ułatwia pracę zawodowym instalatorom i pozwala wykonywać skomplikowane cięcia z dużą precyzją bez uszkodzeń laminatu. Przed rozpoczęciem montażu prosimy o zapoznanie się z instrukcją układania paneli podłogowych. Instrukcja dostępna jest na stronie kronopol kropka p l lub na etykiecie dołączanej do każdej paczki podłóg. Dokonując zakupu paneli, pamiętajcie o tym, żeby dokładnie zmierzyć pomieszczenie, w którym będą one układane. Należy uwzględnić wszystkie wnęki i załamania. W związku z tym warto kupić panele z nadatkiem około pięcioprocentowym. Montażu paneli nie możemy rozpocząć od razu po ich zakupie, muszą się one bowiem zaaklimatyzować, a dokładniej wyrównać poziom swojej wilgotności do poziomu panującego w pomieszczeniu, w którym będą układane. Zachowanie tej zasady jest szczególnie istotne w miesiącach zimowych, kiedy trafiają do nas panele z nieogrzewanych magazynów sklepowych. W tym celu zaleca się pozostawienie zakupionych paneli w pomieszczeniu, gdzie będą instalowane na czterdzieści osiem godzin. Optymalne warunki dla układania podłogi to temperatura w granicach od osiemnastu do dwudziestu dwóch stopni, a wilgotność powietrza od czterdziestu do sześćdziesięciu pięciu procent. Paneli podłogowych nie należy montować w pomieszczeniach, w których poziom wilgotności powietrza przekracza siedemdziesiąt procent, na przykład w łazienkach czy saunach. Czas poświęcony na klimatyzację paneli warto zagospodarować na sprawdzenie, czy powierzchnia, na której ułożymy naszą podłogę, nie posiada nierówności większych niż te dopuszczone przez producenta. Do tego celu zalecamy użycie poziomicy o długości co najmniej półtora metra. Dopuszczalna tolerancja dla nierówności to dwa milimetry na jednym metrze bieżącym. Wszystkie nierówności większe niż dwa milimetry należy uzupełnić bądź zeszlifować. Po usunięciu nierówności przystępujemy do zabezpieczenia naszej podłogi przed wpływem ewentualnej wilgoci, która może pojawić się pod panelami. W tym celu użyjemy atestowanej folii paroizolacyjnej. Należy wyłożyć nią całą powierzchnię, na której ułożymy panele, oraz pamiętać o wywinięciu folii na ścianę do wysokości listwy przypodłogowej. Folię należy ułożyć na piętnastocentymetrową zakładkę oraz połączyć ze sobą za pomocą taśmy odpornej na wilgoć. To jeszcze nie koniec. Bezwzględnie pamiętajcie o piance podkładowej lub innym materiale podkładowym, który zniweluje pozostałe nierówności oraz poprawi właściwości akustyczne podłogi. Dopiero tak przygotowana powierzchnia daje pewność waszego wieloletniego zadowolenia z paneli podłogowych oraz zachowania gwarancji producenta, która w przypadku paneli Kronopol Aurum wynosi od dwudziestu do trzydziestu lat. Tak przygotowane podłoże nadaje się do układania paneli laminowanych. Każdy panel podłogowy musi być sprawdzony przed i w czasie montażu pod kątem występowania ewentualnych uszkodzeń, wyraźnych widzianych gołym okiem usterek, różnic kolorystycznych, wymiarów, stopnia połysku.
Ważne jest w tym przypadku zapewnienie dobrego oświetlenia. Sprawdzanie warto rozpocząć od oględzin opakowania, w którym znajdują się nasze panele. Uszkodzone panele nie nadają się do użycia. Istnieją różne sposoby układania paneli. Ułożenie z przesunięciem o jedną drugą długości. W tym celu należy położyć pierwszy panel w całości, a co drugi nowy rząd rozpocząć panelem skróconym o połowę długości. Ułożenie z przesunięciem o jedną trzecią długości. W tym celu należy położyć pierwszy panel w całości, a każdy następny, zaczynający nowy rząd, skrócić o jedną trzecią i dwie trzecie długości. Ułożenie z użyciem elementu odciętego. W tym przypadku kolejne rzędy paneli rozpoczynamy od położenia elementu pozostałego po przycięciu panela z poprzedniego rzędu. Wszystkie zaprezentowane sposoby możemy dodatkowo montować pod dowolnym kątem, na przykład czterdziestu pięciu stopni. Przed rozpoczęciem układania należy obliczyć także szerokość ostatniego rzędu paneli. Nie może być ona mniejsza niż pięćdziesiąt milimetrów. Jeśli wielkość ta jest mniejsza, pierwszy rząd, od którego rozpoczynamy montaż, musi być odpowiednio przycięty. Proponuję rozpocząć układanie paneli w taki sposób, by ustawić je prostopadle do okna w pomieszczeniu, które w ciągu dnia daje największą ilość światła. Będzie to równocześnie oznaczało zgodność z kierunkiem padania promieni słonecznych. Pierwszy rząd paneli należy ułożyć piórem w kierunku ściany. Aby połączyć krótsze boki paneli, należy ostrożnie nałożyć pióro na wpust leżącego już panela. Następnie uderzyć ręką lub gumowym młotkiem w miejscu połączenia krótszych boków paneli. Pomiędzy podłogą a wszystkimi stałymi elementami, filary, progi, drzwi, rury, ściany, należy zachować dziesięciomilimetrowe odstępy, tak zwane szczeliny dylatacyjne. W tym celu podczas montażu należy użyć klinów dystansowych. Panele podłogowe pod wpływem zmian temperatury oraz wilgotności powietrza rozszerzają się lub kurczą. W przypadku ościeżnic drzwi możemy zastosować dylatację lub podciąć ościeżnicę i wsunąć panel pod nią. Rozwiązanie takie jest praktyczne i estetyczne. Montaż drugiego rzędu i wszystkich następnych należy rozpocząć od połączenia dłuższych krawędzi paneli. W tym celu należy wsunąć pod kątem około dwudziestu stopni pióro we wpust ułożonego już rzędu paneli, a następnie, delikatnie dociskając, ułożyć panel płasko na podłożu. Panele w kolejnych rzędach powinny być przesunięte wobec siebie o minimum czterdzieści centymetrów. Przy montażu paneli o grubości od siedmiu do dziesięciu milimetrów w pomieszczeniach o długości większej niż osiem metrów, względnie szerokości większej niż sześć metrów, zaleca się wykonanie dodatkowych szczelin dylatacyjnych o szerokości od dwóch do trzech centymetrów w proporcjonalnych odcinkach posadzki. Stosując panele o grubości powyżej dziesięciu milimetrów, możemy ułożyć podłogę o wymiarach maksymalnych dziesięć na dwanaście metrów w jednej płaszczyźnie, bez dodatkowych dylatacji. Szczeliny dylatacyjne maskuje się odpowiednimi listwami, których nie wolno przybijać, przykręcać lub przyklejać do paneli, a prawidłowy sposób montażu prezentujemy na animacji.
Po ułożeniu ostatniego rzędu paneli możemy przystąpić do prac wykończeniowych. Montujemy listwy maskujące oraz instalujemy listwy przypodłogowe. Kronopol w swojej ofercie posiada listwy przypodłogowe P osiemdziesiąt pięć dedykowane do kolekcji Aurum, które mają nowoczesny design, łatwy i trwały system montażu oraz idealne dopasowanie kolorystyczne do podłogi. Szczegółowy sposób montażu listwy P osiemdziesiąt pięć prezentujemy w innym materiale dostępnym na naszej stronie internetowej. Wielkim atutem podłogi pływającej jest to, że nadaje się do użytkowania bezpośrednio po ułożeniu. W tej chwili pozostało nam już tylko usunąć resztki zabrudzeń z powierzchni laminatu. W tym celu zalecamy użyć zwykłą szczotkę lub odkurzacz z nasadką szczotkową. Na koniec podłogę przecieramy wilgotną, niemokrą ściereczką z dodatkiem zalecanego przez producenta środka myjącego, na przykład Perfect Floor. W żadnym przypadku nie wolno polewać paneli wodą, czyścić woskiem, strumieniami pary wodnej, pastami, stężonymi detergentami lub proszkami czyszczącymi. Pozostało nam już tylko umeblować nasze pomieszczenie. Panele podłogowe są odporne na ścieranie kółkami foteli i krzeseł tylko przy zastosowaniu kółek gumowych. Stosowanie foteli na kółkach z tworzywa sztucznego lub metalowych bez odpowiednich mat ochronnych przyspiesza zużycie podłogi i powoduje utratę roszczeń reklamacyjnych. Pod nogi krzeseł, stołów i innych mebli należy stosować filcowe podkładki, które powinniśmy okresowo czyścić z gromadzącego się w nich piasku i brudu. Pamiętajcie o stosowaniu wycieraczek włosowych oraz mat, które uchronią Waszą podłogę przed drobinami piasku i kamieniami. Skończyliśmy. Przyznajcie sami, że nie było to wcale takie trudne. Więcej o naszych podłogach, dostępnych kolekcjach i nowościach dowiecie się na stronie internetowej kronopol kropka p l.